Funt brytyjski został zmiażdżony przez chińskiego juana. Wydaje się, że to koniec brytyjskiej waluty jakkolwiek górującej nad juanem chińskim. Chińska waluta zmiażdżyła funta brytyjskiego. Wydaje się, że to właśnie nadszedł koniec końców brytyjskiej waluty jako waluty światowej i w wielu przypadkach rezerwowej. Proszę zobaczyć, co się stało. Funt brytyjski do juana chińskiego. Proszę zobaczyć, jeszcze w roku 2007. Za jednego funta brytyjskiego mogliśmy otrzymać 15 juanów chińskich, a nawet więcej. Proszę zobaczyć, tutaj mogliśmy otrzymać w tej części nawet 16 juanów. Proszę zobaczyć, 16 juanów mogliśmy otrzymać w 2014 roku. 16, 15. Obecnie juan chiński zmiażdżył funta brytyjskiego. Funt brytyjski nie ma wartości. Proszę zobaczyć, co się stało. Proszę zobaczyć, co się stało z funtem brytyjskim. Funt brytyjski zaczął się drastycznie zawalać do juana chińskiego. Z 15, z 16 do 2008, do 2009 roku do 9 juanów za funta brytyjskiego. Następnie do 8 juanów za funta brytyjskiego. I dzisiaj mamy sytuację, w której funt brytyjski, co prawda, kosztuje 9 juanów za funta brytyjskiego. Troszeczkę funt brytyjski się umocnił do juana chińskiego, tutaj widzimy, ale to tylko i wyłącznie dzięki temu, że funt brytyjski jest już oprocentowany 5,25. Proszę zobaczyć, co się stało. Funt brytyjski zawalił się do juana chińskiego. Brytyjska gospodarka jest niczym do gospodarki Chin. Proszę zobaczyć. Niegdyś Brytyjczyk dawał funcika i dostawał 16 juanów. Dzisiaj, gdy Wielka Brytania trzeszczy, trzeszczy, gdy oprocentowanie jest najwyższe od 20 lat, gdy inflacja jest gigantyczna, funt brytyjski tylko zyskał do 9 juanów za funta. Z totalnego załamania 8 juanów za funta. Proszę sobie wyobrazić, co by się stało, gdyby funt brytyjski, co by się stało, gdyby funt brytyjski dzisiaj nie miał oprocentowania 5,25. Co by się stało, gdyby funt brytyjski obniżył swoje oprocentowanie? Na świecie nikt nie chce już funta brytyjskiego. Funt brytyjski to nie dolar amerykański. Funt brytyjski to nie euro. Funt brytyjski stracił ważność, bo drukował. Dlaczego tak się stało? Dlaczego funt brytyjski zawalił się do juana chińskiego?
Przede wszystkim trzeba zrozumieć, co się działo przez ostatnie właśnie 13, 14, 16 lat. Wielka Brytania drukowała, drukowała. Im więcej drukowała, im mocniej obniżała swoje oprocentowanie, tym funt brytyjski mocniej tracił. Proszę zobaczyć, tym funt brytyjski mocniej tracił. Im więcej Wielka Brytania drukowała, tym funt brytyjski się osłabiał do juana chińskiego, do jednej z najważniejszych walut świata. Im bardziej Wielka Brytania obniżała oprocentowanie, tym funt brytyjski wartościowo dalej się zawalał do juana chińskiego. Proszę sobie wyobrazić, co by było, gdyby dzisiaj oprocentowanie wynosiło tyle samo, co oprocentowanie juana chińskiego, czyli 3,65. Nie byłoby tego malutkiego wzrostu. Funt brytyjski dalej by leciał na łeb na szyję. Funt brytyjski właściwie staniał o połowę. Od 15 lat, no staniał o połowę. Co to oznacza? To oznacza, że te wszystkie pieniądze, które zostały wydrukowane, które zostały wytworzone, mniej więcej to połowa wartości ich gospodarki do juana chińskiego. Oczywiście tak pi razy drzwi, to nie jest taka twarda dana. Ale to się dzieje, proszę zobaczyć, co się dzieje. Trzeba to zrozumieć. Proszę zobaczyć, co się dzieje. Oczywiście w Polsce nie mamy tak dobrej, komfortowej sytuacji, bo proszę zobaczyć, no jeżeli chodzi o funta brytyjskiego, no to mamy tutaj sytuację funta brytyjskiego. No i u nas jest troszeczkę sytuacja inna, ze względu na to, że gdyby polska złotówka była w takiej samej sytuacji jak juan chiński, to tutaj z tego poziomu, bo funt brytyjski do polskiej złotówki też się zawalił. Proszę zobaczyć, bum, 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 bum do 4 złotych, prawda? I gdyby juan chiński, przepraszam, funt brytyjski miał tak samo postępować do polskiej złotówki, funt brytyjski, no to zamiast tutaj funt tak się poruszać, no to funt brytyjski poruszałby się tak. Z tego zawalenia totalnego to by wszystko poleciało w dół. Wielka Brytania się skończyła. Tylko jeszcze nie widzimy tego na naszych wykresach, bo nasze wykresy troszeczkę, no, znacznie inaczej wyglądają, aniżeli wykresy juana chińskiego do funta brytyjskiego. Ale nie trzeba daleko szukać. Nie trzeba daleko szukać. Zrozummy to dzisiaj, gdyby złotówka zachowała się tak jak juan chiński do funta, to proszę zobaczyć, co by się stało. Jeżeli do roku 2000, proszę zobaczyć, 10, 8, dzisiaj funt brytyjski mógłby kosztować 3,50.
Gdyby złotówka nie była tak osłabiana, gdyby nie obniżono oprocentowania, nie drukowano pieniędzy, gdyby nie robiono tego, co się robi w Polsce, to dzisiaj funt brytyjski, gdyby miał się zachować do złotówki jak do juana, no to dzisiaj by był po 3,50. Mniej więcej. 3,50, ja nie żartuję, 3,50. 3,50, 3,30, 3,70. W kantorach za 100 funtów dostalibyśmy 330 zł. To nie są żarty. To nie są żarty. Dlaczego się polska złotówka nie załamała? Bo polska złotówka też jest osłabiana zwyczajnie, prawda? Dlatego się nie załamała. Znaczy się, dlatego funt brytyjski się totalnie nie załamał do złotówki. No ale ludzie mogą myśleć, no tak, no Chiny najważniejsza gospodarka świata po USA, może ważniejsza, może nie, nie wiadomo, która ważniejsza, czy z USA, czy Chiny, prawda? No nie wiadomo w danym momencie, która jest ważniejsza. Nie wiadomo. No, się spekuluje nad tym, która gospodarka jest ważniejsza. Amerykańska czy chińska? Wiemy jedno, te dwie gospodarki to są dwie najważniejsze gospodarki na świecie prawdopodobnie. Kto wie, może jednak gospodarka Unii Europejskiej jest ważniejsza od Chin, bo nie, mamy taką władzę, to mamy te firmy, mamy to wszystko. No ale to naprawdę nie wiadomo, która z gospodarek jest najważniejsza na świecie po Stanach Zjednoczonych. Czy to jest Unia Europejska, czy to są Chiny? Nie wiemy tego. Nie wiemy tego. No, są różne za i przeciw. Są różne za i przeciw. Daleko nie trzeba szukać, żeby zrozumieć, w jakim stanie jest funt brytyjski do gospodarek europejskich. Proszę zobaczyć, tu mamy funta do złotówki, ale proszę zobaczyć, tutaj mamy funta do korony czeskiej. Tutaj mamy funta do korony czeskiej. Korona czeska właśnie zachowała się do funta brytyjskiego, tak jak juan chiński. Proszę zobaczyć, to jest niesamowite. Dlaczego? No mamy tutaj, zawalił się funcik do korony czeskiej. Funt się zawalił do korony czeskiej. I funt troszeczkę wzrósł do korony czeskiej, ale funt dalej się zawala do korony czeskiej. Widzimy? Funt dalej się zawala do korony czeskiej. Dalej. Gdyby polska złotówka wartościowa miała się zachować do funta brytyjskiego, tak jak korona czeska lub juan chiński z tej zapaści z 2008-2009 roku, to dzisiaj funt brytyjski kosztowałby 3,50. Funt brytyjski, nadszedł jego koniec wartościowy, prawda? Nie wiem, jak długo Wielka Brytania będzie musiała się wstrzymywać z quantitative easing. Nie wiem, jak długo Wielka Brytania będzie musiała mieć wysokie oprocentowanie swojej waluty, które jest bardzo wysokie dzisiaj. <laughs> Nie wiem, jak długo, żeby na przykład funt brytyjski w stosunku do korony czeskiej na przykład zaczął wzrastać. Proszę sobie wyobrazić. No, Dlaczego miałby zacząć wzrastać do korony czeskiej? Dlaczego funt brytyjski miałby zacząć wzrastać do juana chińskiego? No dlaczego? No może dlatego, że będą mieli wysokie oprocentowanie. Może dlatego, no chyba że wiadomo, że w gospodarce Chin się coś stanie, prawda? No ale to jest już inna wypadkowa. No ale jeżeli będzie jak będzie, no to żeby funt brytyjski miał zyskać do juana chińskiego, jeżeli w ogóle chcą tego, no to juan chiński by musiał być znacznie niżej oprocentowany i mniej drukowalny i tak dalej, aniżeli funt brytyjski. Ale proszę sobie wyobrazić, jakim kosztem będzie trzeba dojść do tego, żeby funt brytyjski miał się ewentualnie umocnić do juana chińskiego. Czy w ogóle jest z tego sens? Czy w ogóle Brytyjczycy chcą umocnić funta brytyjskiego? Może się nie dać umocnić funta brytyjskiego zwyczajnie. Może się nie dać. Brytyjczycy od pół roku podwyższają swoje oprocentowanie. Proszę zobaczyć, od pół roku podwyższają swoje oprocentowanie, a nawet do złotówki, wiecie, nawet do tej naszej waluty, no po prostu leci na łeb na szyję. Nawet mimo to, co robi Morawiecki, co oni robią, to i tak funt leci na łeb na szyję. No, dzisiaj jest dalej drogi, widzimy? Leci na łeb na szyję, mimo to, że oni podwyższają. Funt mógłby już kosztować 4,50. Funt mógłby już kosztować, gdy trajektoria korony czeskiej była taka. I trajektoria juana chińskiego do funta brytyjskiego była taka. Dosłownie. To znaczy, że gdyby złotówka miała się dostosować do siły korony czeskiej wobec funta brytyjskiego, no to by byłoby tak. Bum, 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 bum. I do widzenia. 3,70. Dzisiaj taką ceną funta brytyjskiego byłoby 3,70. I proszę sobie wyobrazić, jakim cudem wtedy funt brytyjski miałby znowu wzrosnąć, gdy oni mają oprocentowanie 5 od tam kilku dni i tam już trzeszczy wszystko w posadach, prawda? A polska złotówka ma 6,75. Proszę sobie wyobrazić. Proszę sobie to wszystko przerobić. To koniec funta brytyjskiego. Tak? No, drukowali, mieli niskie oprocentowanie, wykorzystali to, prawda? Wyszli z Unii Europejskiej, nie mają jak wypompowywać tych swoich pieniędzy, bo te pieniądze w znacznej części zostały wypompowane do Polski, ponieważ za te wydrukowane funty pracowali pracownicy z Polski. Prawda? I były wypompowywane przez emerytów brytyjskich siedzących w Hiszpanii na emeryturze. Ale to się skończyło. Koniec. Over.
Niestety są początki, są końce. Jest to bardzo ciekawe. Będziemy doglądać, co się będzie działo z funtem brytyjskim. Jest bardzo ciekawe to, czy funt brytyjski zyska do renminbi, do chińskiej waluty. Jest to bardzo ciekawe, jak zachowa się polska złotówka. Będziemy razem śledzić perypetie funta brytyjskiego i perypetie wszystkich walut świata, które uważam, że są ważne dla nas, Polaków. Pozdrawiam, do usłyszenia. Zapraszam do subskrybowania kanału na YouTube i koniecznie obejrzenie filmów, które pojawiły się na ekranie Państwa monitorów, bo są to arcyważne filmy, tak jak i ten. Pozdrawiam, do usłyszenia.